Waldemar Kuliński, dyrektor Centrum Edukacji Zawodowej w Malborku. Spotykamy się dzisiaj w Centrum Edukacji Zawodowej, aby przybliżyć uczniom, którzy kończą szkoły podstawowe, szkolnictwo i branżowe, i techniczne. Jak co roku zapraszamy uczniów z całego powiatu i ościennego ze Sztumu na dni otwarte w Centrum Edukacji Zawodowej. W ten sposób zachęcamy uczniów, żeby przychodzili do nas i do technikum na szkolnictwo zawodowe. Dzisiaj uczniowie zobaczą praktycznie, jak wyglądają zajęcia ich starszych kolegów, przechodzą przez wszystkie działy w Centrum Edukacji Zawodowej, począwszy od działów mechanicznych, tokarki, frezarki, poprzez działy, gdzie uczniowie uczą się i podstaw elektroniki, podstaw elektryki, a także mechaniki samochodowej, jak i mechaniki motocyklowej. Absolwenci, którzy kończą u nas zajęcia praktyczne i zdają egzaminy potwierdzające kwalifikacje w poszczególnych zawodach, nie muszą się martwić o to, żeby ich zatrudnili, gdyż na rynku pracy jest bardzo duży nisz na pracowników, szczególnie po szkołach branżowych i technicznych. Ale też później zachęcamy ich, jak kończą u nas szkolnictwo branżowe, żeby dalej kontynuowali naukę, bo u nas także mamy liceum dla dorosłych i mogą kontynuować naukę, zdać matury i dalej jeszcze iść na studia. Możemy się poszczycić tym, że nasi uczniowie biorą w różnych kategoriach, w konkursach i na szczeblu wojewódzkim, i na szczeblu krajowym. Od dwóch lat mamy ten Tą dumę, że nasi, nasze uczennice, szczególnie we fryzjerstwie, zdobywają Mistrzostwo Polski. Ale także, także mamy jedną z nauczycielek, która jest mistrzynią świata we fryzjerstwie. Osiągamy także też tutaj duży poziom w tych zawodach kulinarnych, czyli kształcą tutaj kucharzy, ale także w konkursach wiedzy technicznej na poziomie wojewódzkim mamy laureatów i w branży mechanicznej, i w branży elektrycznej. Zachęcamy, przyjdźcie do nas, mamy wykwalifikowaną kadrę zawodową.